To już ostatnie opowiadanie z książki Tini i przyjaciele. Ostatni rozdział ma tytuł Józio maluje. Wszyscy wiedzą, że mały Józio chętnie chodzi do szkoły. Uczy się tam pisać, czytać i różnych innych rzeczy. Ale najbardziej lubi rysować i malować. Dzisiaj znowu nauczycielka rozdaje karton i farby. Wiesz, Robert, szepcze Józio do kolegi, dziś mi się uda piękny rysunek, czuję to. A ja znowu nie mam żadnego pomysłu, wzdycha Robert, gryząc pędzel. Ale kiedy zdziwiona nauczycielka patrzy na jego pustą kartkę, wpada nagle na pomysł. Namaluję tęczę. Taką kolorową. Kiedy lekcja się kończy, dzieci pokazują pani swoje rysunki. Bardzo ładnie, chwali pani. Jutro jest wywiadówka, zawiesimy wasze prace na ścianie. Najładniejsze dostaną nagrody i zostaną oprawione w ramki. Józio i Robert są dumni, bo pani bardzo uważnie przygląda się ich rysunkom. Może dostaniemy nagrodę, zastanawia się Józio. Na pewno, szepce Robert. Już się cieszę. Ja też, potakuje Józio i oczy mu się błyszczą. Dzwoni dzwonek. Dzieci pakują tornistry, a pani pyta. Dzieci, kto mi pomoże przygotować klasę na wywiadówkę? Józio oczywiście zostaje i wyciera tablicę. Robert zamiata podłogę, a pan woźny przesuwa z panią nauczycielką ciężką szafę, żeby zrobić miejsce na ścianie na rysunki dzieci. Czas szybko mija. Kiedy Józio wreszcie wraca do domu, pod drzwiami stoją już kuzynka Elka i jej mała siostrzyczka. Gdzie tak długo siedziałeś? Zbroiłeś coś i zostałeś za karą po lekcjach? Ale skąd, śmieje się Józio. Pomagałem naszej pani sprzątać klasę. Jutro jest wywiadówka. Będzie wystawa naszych rysunków. Może nawet dostanę pierwszą nagrodę, dodaje z dumą. Józio chce właśnie wszystko dokładnie opowiedzieć. Kiedy nadchodzi mama i chłopiec musi zaczynać od początku. Wreszcie mówi poważnie. Jestem pewien, że mój obrazek będzie wisiał na ścianie i wszyscy rodzice będą go mogli oglądać. Ojej, przeraża się mama. To muszę jeszcze szybko uprasować moją najładniejszą sukienkę, jeśli mam być matką słynnego artysty.
Następnego dnia Józio wyrusza z mamą do szkoły. Po drodze opowiada o swoim rysunku, opisuje go ze wszystkimi szczegółami, żeby mama mogła go szybko rozpoznać. Robert też przyszedł ze swoją mamą. Ona też się ładnie ubrała. Kiedy zebrały się już wszystkie dzieci i rodzice, Józio i Robert pomagają roznosić napoje i ciastka. Nawet jeszcze nie patrzyłem, gdzie wisi moja tęcza, szepce Robert. Ja też nie wiem, gdzie jest mój rysunek, wzrusza ramionami Józio, ale mama już go na pewno znalazła. Ale Józio się mylił. Mama ciągle jeszcze szuka jego rysunku. Chyba już z 10 razy obeszła salę i nic. Wisi wprawdzie tabliczka z nazwiskiem Józia, ale obrazka nie ma. Za to mama Roberta cieszy się. O, tam wisi rysunek mojego chłopaka, mówi z dumą. Właśnie nadchodzi Józio z tacą z sokiem i herbatnikami. Hej, mamo, woła. No powiedz, jak ci się podobał mój rysunek? Ale kiedy widzi minę mamy, mówi cicho. Wiem, wcale ci się nie podobał. Ależ nie, mówi mama zdziwiona i zasmucona. Wcale go nie ma. Kiedy Józio sam się upewnił, że jego drzewko nie wisi na ścianie, chce od razu iść do domu, ale mamie udaje się go przekonać, żeby zostali do końca. W domu nie może powstrzymać się od łez. To był najładniejszy obrazek, jaki dotąd namalowałem, szlocha. I pani powiedziała, że jest tak samo ładny jak Roberta. A potem powiesiła jego rysunek, a mojego nie. Tata wraca do domu i Józio opowiada mu jeszcze raz o swoim zmartwieniu. Tato pociesza. Namaluj po prostu nowy rysunek, synku. Nie, nigdy już nic nie namaluję, płacze Józio. Jest tak rozczarowany, że nie ma nawet ochoty bawić się z młodszą siostrą. No chodź, Józiu. Siostra próbuje go rozweselić. Zobacz, jaką ładną kartkę namalowałam. To dla cioci na urodziny. Świetne są nowe kredki. Nie mam ochoty, marzy się Józio. No dobrze, w takim razie napiszę na kartce tylko pozdrowienia od ciebie. Szkoda, że nawet nie chcesz spojrzeć, bo namalowałam domek, w którym mieszkamy, a przed nim nas. Kusi go, słyszysz? Nas. No ciekawe, mówi z powątpiewaniem Józio i powoli bierze kartkę do ręki. Wcale nieźle ci to wyszło, dziwi się, ale czegoś tu brakuje. Chwyta kredkę i domalowuje uśmiechnięte słoneczko. Brawo, klaszcze w ręce siostra. Józiu, jesteś prawdziwym artystą. W poniedziałek rano w drodze do szkoły Józio spotyka Roberta. Bardzo mi przykro, Józiu, naprawdę, że nie wywiesili twojego rysunku. I jeśli mam być całkiem szczery, to uważam, że twój był lepszy niż ta moja tęcza. Co tam, namaluję inny, macha Józio ręką. Obiecałem siostrze.
Kiedy obaj wchodzą do klasy, nauczycielka wita ich z tajemniczym uśmiechem. No co powiesz, Józiu, tam wisi twój rysunek. Józio stoi oniemiały. Ale gdzie był wtedy? Pyta zdumiony. Ach, musiał chyba spaść, jak przestawialiśmy szafę, mówi z żalem pani. A teraz od razu go oprawiliśmy, żebyś mógł go jeszcze raz powiesić w domu na ścianie. Jeszcze dziś powiesić w domu na ścianie. Po lekcjach Józio pędzi do domu z obrazkiem pod pachą i nie może się doczekać powrotu taty. Wreszcie tata wbija gwóźdź w ścianę i zawiesza na nim rysunek synka. Zbiega się cała rodzina, żeby podziwiać Józiowe drzewo. Przyszedł też Robert. Zaraz, mówiłem, że twój rysunek dostanie nagrodę. Ach tak, promienieje mama. Dzieci, trzeba to jakoś uczcić.